Do słynnego generała Tso udał się w poszukiwaniu pomocy młody dowódca. O panie, o twej zręczności szumią bambusy w lesie Pai-Jin. O twej potędze szemrze rzeka Yang-Tzy. O twym geniuszu klekoce klucz świętych żurawi lecący z góry Lao-Zi. Powiedz mi, jak zdyscyplinować mam moich żołnierzy? Wymagaj od nich, nawet gdy sam od siebie nie wymagasz. Proś ich o więcej niż sam dajesz. Używaj lektyki, gdy oni idą na piechotę. Śpij w namiocie, gdy oni śpią pod gołym niebem. Pytasz bowiem o poradę generała Tso, a nie jego armię. Takie jest tao wojny.